Yy, to wydaje mi się, że w tym odcinku, gdzie mamy wybrać to wspólnie z widzami, najlepsze Porsche w historii, może być dużo sytuacji, w których się z nimi nie zgodzimy. Ja widziałem, że było oburzenie, jakby nie, też się nie wczytywałem.
No, no, no. Że co to? Co to kurwa jest? Czy że my tak samo jak ci oburzeni się nie zgodzą? Czy nie zgodzimy? Czy że tak jakby, że co?
No to właśnie będzie ten ciekawy aspekt tego odcinka.
Dobra, wybieramy, słuchajcie. Jedziemy.
Gdzie jedziecie?
Z odcinkiem.
Jedziemy.
Para numer jeden, Porsche Taycan Turbo S kontra Boxer.
Boxster, bo nazwa Boxster pochodzi od dwóch słów.
Bo. Tak. Boxer.
I yes.
Roadster. O kurde, chyba gdzieś to słyszałem już.
Para elektryczka <laughs> i Porsche Boxstera.
No, no, no.
Czy
Elektryczka? Sprągnietyczka? <laughs>
Powodzenia na tym odcinku, widzowie.
Dobrze jest. Zestawienie jest ciekawe, dla mnie ciekawe, na serio, bo jakby bo Boxster <clears throat> pierwszej generacji, z tego co kojarzę dobrze, to w ogóle była to taka próba Porsche też wygrzebania się z dołka finansowego i ona była sukcesem, bo Boxer był do czasu wyjścia Cayma, Cayenne'a, przepraszam, najlep, naj, najlepiej się sprzedającym Porsche też w historii.
była Cayena? No tak, autem, które utrzymało tą markę na powierzchni w ogóle, no nie, a Cayenne rzeczywiście pomógł jej zacząć zarabiać w ogóle, no nie?
Mhm. Dokładnie tak.
No Boxster był takim trochę połączeniem tego, co Porsche miało po prostu pod ręką, bo większość przodu w tym samochodzie w ogóle pochodziło z dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć, no nie?
Tak. Mhm.
Lampy, maska, błotniki, gdzieś tam te auta były identyczne z przodu praktycznie, no nie?
Si, si.
No i przeciwko temu samochodowi, który w sumie wprowadził swego rodzaju nowy segment takiego dostępnego Porsche, za co uważam, że należy się duży plusik dla tej marki, stoi no, pierwsze elektryczne Porsche w historii, które odniosło ogromny sukces na rynku.
No.
Myślę, że też pomogło tej marce finansowo, bo wpasowało się mocno w trendy w motoryzacji. Natomiast no, para jest rzeczywiście interesująca, dlatego że jest takie Porsche
No ale... No, no. Ne? No.
versus Porsche. Nie.
<laughs> Tu postawię na Boxstera i myślę, że większość widzów się ze mną zgodzi.
No to jest właśnie... Jakiego pilota?
Pierdolę.
Ej, co się dzisiaj dzieje?
Sorry, ale mama mi skasowała konto na Warcrafcie i musiałem sobie go wpakować w dupę.
Ja też wybiorę Boxstera. Mimo wszystko zawsze mając do wyboru auto elektryczne i spalinowe, no chyba, że nie, mówilibyśmy o Rimacu Neverze, ale nie mówimy, no to wybieram auto spalinowe.
O.
A na naszym Instagramie Boxstera wybrało trzy tysiące dwieście osób z hakiem.
Ała!
No to czyli pewnie więcej wybrało Taycana.
No dużo nam to mówi. Wygrał.
Dokładnie tak, cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwie osoby wybrały Taycana.
O, o.
pięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu jeden.
Czy zaczęło się może trochę kontrowersyjnie i w opozycji wobec naszych głosów, ale tutaj jeszcze nie mamy jakiegoś takiego srania, że k***a, nie.
No. Nie, no nie, no nie, nie, no bo ten bokser, boxster pierwszej k***wa generacji, <laughs> no nie był jakiś wyjątkowy, no. Tak jakby wydaje mi się, że żadny z nich nie ma szans na wygranie, tak czy siak, to trochę tak.
No tak. Zgadzam się. To lećmy dalej.
Para numer dwa, no.
Para numer dwa. Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder oraz Porsche dziewięćset jedenaście Turbo S, co ważne, generacji dziewięć dziewięć jeden.
W naszym konkursie dzisiaj to jest łatwa, łatwa decyzja, co?
No raczej tak. No w sumie w jednym i w drugim przypadku to są gdzieś tam w pewnym sensie auta, które są naj. No nie, no w sensie ta dziewięćset jedenaście Turbo S, no
Tak. Na, na swój moment najszybsza dziewięćset jedenaście.
tak.
W ogóle dziewięćset jedenaście Turbo S K, czy weźmiemy tą generację, czy nawet najnowszą, no po prostu takie super dokokszone daily, nie? Turbo szybkie daily, yy, ale może być też komfortowe i tak dalej. No i tyle. W porównaniu do dziewięćset osiemnaście, które po prostu rozsadziło.
No.
Pierwsze auto chyba poniżej siedmiu minut produkcyjne na Nürburgringu.
Śpiące się? Tak.
Prawie dziewięćset koni, dwie i pół sekundy do setki.
Jedna czwarta mili w dziewięć i osiem dziesiątych sekundy. Więc w sumie uważam, że jak na dziesięć lat wstecz, zajebiście szybko. Biorąc pod uwagę to, że teraz S F dziewięćdziesiąt Stradale, które testowaliśmy w naszej serii Drag Race'ów, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to wpadajcie. Zrobiło dziewięć sześć, dwie dziesiąte sekundy w dziesięć lat prawie, dobra, no osiem.
No.
Rozwoju motoryzacji uważam, że jest dobrze. No to dobra, dziewięćset osiemnaście.
No, tak, tak, no.
No.
W porównaniu do Was nie będę przedłużał. sześćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech.
No i gitara, let's go. Para numer trzy, Porsche Carrera G T naprzeciwko Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S. No i tutaj jesteśmy
Trochę tak,
podobnie jak przed chwilą, ale jednak dużo bliżej.
ale trochę bliżej. No, kurwa, podo- podobnie myślimy chyba w takim razie, no nie?
Tak jest, tak jest. O, no, no.
No, Porsche Carrera G T, no to no, no V dziesięć i to brzmienie, no to dla mnie jest absolutna poezja po prostu.
To twój taki jeden z Dream Carów chyba, co? trzy dziewięć do sety.
Napęd na tył, manualna skrzynia biegów, drewniana gała do zmiany biegów.
Tył, no.
Nie no, żartuję, to nie ma żadnego <laughs> znaczenia.
Nie no. <laughs> Kurwa. tysiąc trzysta osiemdziesiąt kilo. A no i w ogóle tak jakby powiedzmy, że to jest tak naprawdę poprzedniczka yy, dziewięćset osiemnaście, nie?
Tak, w pewnym sensie to trzeba powiedzieć.
Warto.
Dla mnie też, co jest zajebiste w przypadku tego samochodu, to że ono bardzo mocno zerwało z stylistyką charakterystyczną dla Porsche, no nie?
Po... Mhm. Tak jest.
Bo no to jest w sumie coś, co chyba jest uznawane za pierwszy hipersamochód tej marki.
Słynące z tego, że bardzo trudne w prowadzeniu, że było narowiste.
No tak.
No i niestety słynące z tego, że zginął w nim Paul Walker, nie?
Zgadza się.
Natomiast naprzeciwko G T dwa R S odstrzelony traktor, nie?
No, no takie właśnie...
Nie traktor, tylko traktor.
Tak, gdyby niektórzy tutaj nie kumali angielskiego, Adrian bardzo lubi używać ten język.
Kurczę, ja bardzo lubię po polski i angielski mówić do was, wiecie jak jest, jakby. A tam pisaliście mi w komentarzu, że super angielski, Adrian jest git, jakby keep it going, so yeah.
No. G T dwa R S, najmocniejsza dziewięćset jedenaście w historii, siedemset koni mechanicznych, przekazywane wyłącznie na tylną oś.
siedemset koni na tylną oś.
To jest absurd. To też jest jakaś tam wariacja na temat dziewięćset jedenaście. To zdecydowanie bardziej do mnie przemawia niż taka Turbo S-a na przykład.
No tak, no bo to już jest takie, wiesz, tak jakby wy, wyrzeźbione wszystko, co się praktycznie da. Mocne, mocne aero do tego.
No. W przypadku Porsche generalnie jako marki myślę, że dużo będziemy mówić o Nürburgringu i też G T dwa R S w momencie, gdy zadebiutowało, było najszybszym produkcyjnym autem na tym torze, sześć czterdzieści siedem, na tamte czasy giga wow.
Właśnie miałem, ale tak miałem o tym wspomnieć, no.
Obecnie już nie aż takie.
No i co? I Carrera G T, nie?
No i Carrera G T.
Carrera G T, tak?
No a ja.
No tak.
No dobra, powiem tak. Jest blisko.
Ja jebie.
czterdzieści osiem do pięćdziesiąt dwa.
Ja jebie.
I mocniej zabiło serce fanom Porsche. Carrera G T odpada.
Ja
A jak rozmawialiśmy o tym przycisku, <laughs> zaczyna się.
Zaczyna się. <laughs> Kolejna para Porsche Panamera Turbo S i Hybrid kontra Porsche Cayenne Turbo G T.
Y, Panamera do, na końcu Turismo.
Turismo.
No bo to kombiaczek, nie?
Bo to bardziej ścięte.
A.
Shooting brake. Eee, no takie no... Gówno z gównem, nie?
Co?
Znaczy ja ci powiem tak. <clears throat> W naszym kom...
W sensie w perspektywie Porsche jakby jako marki, o.
Tak, no musi, musieliśmy to dać, żeby nikt nie powiedział, że nie daliśmy, że będą same dziewięćset jedenaście i... Yy...
Których i tak będzie dużo.
Natomiast jak ja bym miał mieć kombi albo suwa, to to by były dwa auta, które bym chciał mieć. Tak.
Na Purosangue?
No nie wiem.
Co? Z tej dwójki... Ech, ciężko mi powiedzieć, szczerze powiedziawszy.
No, najszybszy S U V na torze Nordschleife versus w sumie zajebiście mocne kombi shooting brake.
No.
Ja nie wiem, ja, dla mnie to jest fifty fifty.
Wezmę Panamerę, bo nie jest suwem.
No dobra, to jest argument.
I tak pomyślało siedemdziesiąt jeden procent osób, którzy zagłosowało na Instagramie.
O kur... Nieźle. Para numer pięć to Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć kontra Porsche dziewięćset jedenaście dziewięćset jeden.
Pierwsze Porsche w historii i pierwsze dziewięćset jedenaście w historii.
Si.
To pierwsze Porsche w historii, jeżeli patrzymy po prostu na trzysta pięćdziesiąt sześć, no to auto, które w sumie wyrosło głównie z Volkswagena Garbusa.
Właśnie miałem mówić, że przez pierwsze x lat produkcji to znaczna większość części była Volkswagenowska, ale pod koniec lat pięćdziesiątych oni tam postanowili, że tam doinwestują to i powymieniają trochę rzeczy, nie? Z ciekawostek, wiesz ile ważyło trzysta pięćdziesiąt sześć?
Tonę.
Niecałą, no.
Strzelałem. <laughs> No tak, no, widziałem to auto na żywo, jest strasznie małe.
<laughs> Dobra. Dobra, ej, yy, dziewięćset jeden. Yy, dlaczego się nie nazywa dziewięćset jeden, tylko dziewięćset jedenaście?
Bo Porsche, znaczy Peugeot się wkurzył.
<laughs> Dokładnie tak. Czyli generalnie Peugeot miał zastrzeżoną możliwość nazywania swoich samochodów trzycyfrową liczbą z zerem w środku, więc Porsche nie mogło nazwać tego modelu nazwą modelową, projektową dziewięćset jeden, zrobiło się dziewięćset jedenaście.
Ale wyprodukowali chyba osiemdziesiąt egzemplarzy, które były właśnie dziewięćset jeden i później dopiero wpadł ten pozew od Peugeota.
Tego nie wiedziałem, ale dobrze, że mam Szymona.
Ciekawostki.
Fajnie, że jest, no ja z tej dwójki wybieram dziewięćset jeden, no i tyle. I chyba więcej już dzisiaj o niej nie wyprodukuje się.
Ja, ja też wybiorę dziewięćset jeden, bo uważam, że mimo że trzysta pięćdziesiąt sześć jest pierwszym Porsche w historii, to pierwsza dziewięćset jedenaście to jest dla mnie takie bardziej pierwsze, prawdziwe Porsche w historii.
C, C, C.
Tak zagmatwany tok myślenia.
Da.
No i pięknie, dziewięćset jeden, sześćdziesiąt trzy procent, siedem, trzydzieści siedem, trzy, pięć, sześć.
Czyli dobrze zrobiliśmy. Co jest dalej? O ja pierdolę.
O ja pierdolę. Porsche dziewięćset pięćdziesiąt sześć oraz Porsche dziewięćset dziewiętnaście Hybrid Evo.
Jednego można rozpatrywać w kategorii jego ewentualnych sukcesów w motorsporcie, a drugiego jako wybryk inżynierów trochę, nie? Jakby pokaz możliwości zasadniczo.
Tak, o tym aucie, o tym aucie w ogóle robiliśmy odcinek. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to więcej info chyba w tym rogu ekranu.
dziewięćset dziewiętnaście Evo, Hybrid Evo, wybaczcie, yy, to rzeczywiście jest czymś, co ciężko do czegokolwiek według mnie porównać, właśnie ze względu na to, że praktycznie każdy inny samochód na świecie niemalże jest albo robiony w sposób, który pozwoli mu otrzymać homologację drogową i być dopuszczonym do ruchu, albo dopuszczonym do jakiejś serii wyścigowej, w której obowiązują pewne ograniczenia.
To ważne.
A tu mamy twór, który został zrobiony po to, żeby zobaczyć, co się da zrobić bez ograniczeń. No i powstało jedno z najszybszych samochodów na chwilę obecną wszechczasów.
Nierzadko auto, które w sumie jest na niektórych konfiguracjach torów szybsze niż bolidy Formuły jeden, no nie? No to to już jest kurwa mocno.
Z tamtych czasów, tak. No, no. Z drugiej strony mamy auto, które Też zwyciężało w Le Mans. Auto, które, tak, które dzierżyło rekord Nordschleife przez trzydzieści pięć lat.
Trzykrotnie pod rząd w ogóle, no nie? I tam
Wyobraźcie sobie samochód, którego nikt nie prześciga przez trzydzieści pięć lat rozwoju technologii w motorsporcie nawet, że nie? To jest trochę...
Porsche dziewięćset pięćdziesiąt trzy.
Ty to jesteś sprytny, kurde, no, no.
Wyobraziłem sobie to auto. Warto wspomnieć, ten rekord po tych trzydziestu pięciu latach został właśnie pobity przez dziewięćset dziewiętnaście Hybrid Evo, no nie?
No podupcony fest, no.
To jest obłęd.
No Porsche lubi właśnie robić takie obłędne rzeczy. No i wydaje mi się, że ta obłędność yy, dziewięćset dziewiętnaście dla mnie przeważa.
Dla mnie również.
Natomiast
dziewięćset dziewiętnaście Hybrid Evo, Evo nie przegrał z żadnym innym samochodem, bo odpada. pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu.
no chuj mi ten... Na jaki chuj ty ten film robiłeś? O tym. Jak nikt się k***wa nic z was nie nauczył z niego.
Nie wiem.
Dlaczego? Para numer siedem. Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć kontra Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S generacji dziewięć dziewięć dwa.
Mocni kandydaci.
Bardzo mocni kandydaci.
Zarówno mocowo, jak i rzeczywiście jak chodzi o to, co sobą prezentują.
Reprezentują.
Moim zdaniem to jest taki pierwszy hipersamochód, no nie?
No właśnie, właśnie.
Bo można powiedzieć, że dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć i Ferrari F czterdzieści to były dwa takie pierwsze no, super slash hiper samochody, które zapoczątkowały modę rzeczywiście na absurdalnie, niedorzecznie, choro, nienormalnie szybkie samochody w ogóle. I w przypadku Porsche to było troszeczkę więcej rozsądku w prowadzeniu, bo był napęd na cztery koła, całkiem sprytny, był e, silnik typu boxer o pojemności dwa i osiem dziesiątych litra, z którym połączone były dwie turbosprężarki pracujące w różnych zakresach obrotów, tak żeby tej turbodziury, która jest na przykład w F czterdzieści, nie było.
Mhm. Bardzo sprytny, dokładnie. Nie było, no. No, było body z aluminium i kevlaru. Znaczy body w karoseria z aluminium i kevlaru.
Tak. Auto z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, które robiło setkę w trzy i siedem dziesiątych sekundy, no nie?
Tego roku. I było na ten, na ten moment najszybszym produkcyjnym autem na świecie też. Pomyślcie, od kiedy rzeczywiście w autach produkcyjnych rozmawiamy o dwóch turbinach, które będą sobie pracować w różnych zakresach po to, żeby niwelować turbodziurę, nie?
Ja mam jedną zajebistą ciekawostkę związaną z tym samochodem, taką, że Porsche tego samochodu nigdy nie sprzedawało w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Dlatego, że żeby zahomologować auto do ruchu w Stanach, mus-, musieliby wysłać cztery takie egzemplarze po to, żeby tam zostały rozjebane podczas testów bezpieczeństwa.
No, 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 no.
No nie, więc powiedzieli nie i elo. Natomiast taki pewien znany, bogaty pan jak Bill Gates stwierdził, że on chce mieć takie auto i chciałby nim sobie jeździć po Stanach. No i kupił takie auto, przepłynęło sobie w porcie do Stanów Zjednoczonych i urząd celny tego samochodu nie wypuścił. Nie wypuścił przez trzynaście lat. trzynaście lat to auto było w kontenerze I po trzynastu latach został wprowadzony jakiś tam nowy przepis w Stanach Zjednoczonych i w końcu to auto zostało wypuszczone, no nie?
Się sądzili.
A przez trzynaście lat czekało w kontenerze.
No i? Działało?
Nie wiem.
Aha. Fajnie! G T trzy R S dziewięć dziewięć dwa.
No, ultra, turbo, super, hiper, hardkorowe auto, no nie?
No.
Robiące już gigantyczne wrażenie z zewnątrz, patrząc po tym, ile to auto ma aero.
Właśnie pakiet aero, właśnie miałem mówić, że robi niesamowite wrażenie. No jest super szybkie, jest tylko dwie sekundy, praktycznie dwie równe sekundy wolniejsze niż G T dwa R S poprzedniej generacji na Nordschleife.
I jest sto siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych słabsze.
Znowu kolejny Ultimate Tracktoy.
No, kosztujący jeden przecinek dwa bani.
Od Porsche. Tak.
No ale mimo wszystko ja stawiam na dziewięć pięć dziewięć.
Ja też jestem gotów ponieść porażkę teraz.
Jeżeli głosowaliście na naszym Instagramie po obrazkach, to pewnie wygrało dziewięć jeden jeden.
siedemdziesiąt sześć do dwudziestu czterech. G T trzy.
G T trzy R S.
Ja dupie.
Dobra, no kurwa, no tak jakby.
Kończymy, bo mi się już kurwa.
Nie myślę, że jeszcze czekają nas takie momenty.
Kolejna para, czyli Porsche Cayman G T cztery R S oraz Porsche dziewięćset jedenaście G T jeden. Co ważne, Strassenversion, czyli wersja na drogi samochodu wyścigowego. Zajebiste auto, które w bardzo limitowanej ilości powstało i które no jednak, jeżeli masz przezajebistego farta, to zobaczysz na drodze. I to, że takie coś powstało na drogę, to jest absolutny chyba kosmos, bo to auto prawie niczym nie różni się od samochodu wyścigowego.
No, no i Caymanik G T cztery R S, no jeśli ktoś ma siedemset coś tysięcy na zabawkę na tor, no to to jest chyba yy, najlepsza opcja. No dobra, wybierajmy, bo jakby... No nie wiem właśnie, jestem rozdarty.
<laughs> Ja idę w Strassenversion
No to ja tak dla, tylko dla kontry pójdę w G T cztery Caymana, bo bardzo go lubię.
G T cztery R S.
A, no i on ma od dziewięćset jedenaście G T trzy silniczek i on ma tam dolocik za uchem i on...
No ma.
O!
No ma.
Dobra, Cayman dla mnie.
Blisko, znowu. pięćdziesiąt trzy czterdzieści siedem.
O.
O, Cayman.
Wygrywasz. Ćwierćfinał numer jeden. dziewięćset osiemnaście Spyder kontra Taycan Turbo S.
S-Win for dziewięćset osiemnaście.
dziewięćset osiemnaście.
Taycan Turbo S. Przegrywa.
Przegrywa.
jedenaście do osiemdziesięciu dziewięciu.
Czy to jest największa różnica w dzisiejszym zestawieniu?
Eee, tak.
jedenaście procent botów wzięło udział w tym <laughs> głosowaniu.
Porsche Panamera Turbo S E Hybrid Turismo oraz Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S generacji dziewięć dziewięć jeden kropka dwa.
G T dwa R S.
No.
No tak. Pytałeś, czy jest większa różnica?
Jest?
Nie ma.
A.
Jest taka sama.
<laughs> Ale tu już nie nazwę jedenaście procent botami.
osiemdziesiąt dziewięć do jedenastu.
To mogą być ludzie, którzy mają dużo dzieci.
Dwójkę dzieci. Półfinał dupa. <clears throat> Ćwierćfinał numer trzy. Porsche dziewięćset pięćdziesiąt sześć kontra dziewięćset jedenaście dziewięćset jeden. Dwa troszeczkę historyczne auta. Jedno historyczne motorsportowo, drugie historyczne historycznie. No jak idziemy w te najlepsze, najlepsze w historii, no to musi być dziewięćset pięćdziesiąt sześć. No musi być. Chyba musi być, nie? Przekonaj mnie, że nie.
No.
Nie dasz rady, kurwa.
Nie, no ja też uważam, że dziewięć pięć sześć. A zobaczmy, jakim tropem poszliście wy na naszym Instagramie.
sześćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu. Dla dziewięć pięć sześć.
S.
No i czwarta para ćwierćfinałowa, Porsche Cayman G T cztery R S oraz Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S dziewięć dziewięć dwa oczywiście. Wszelka logika raczej by wskazywała tutaj na dziewięćset jedenaście, ale jakby ja bardzo lubię Caymana i uważam, że bardzo fajnie, że Porsche postanowiło wykonać taki ruch na rynku, żeby wprowadzić rzeczywiście coś, co gdzieś tam będzie trochę niżej. Przez wielu było przez tyle czasu, w sensie najpierw Boxster, później Cayman był wyśmiewany po prostu jako tańsza wersja dla biedaków.
Że po to, że tak jakby, że jak Porsche to dziewięćset jedenaście, nie?
No tak, no że po prostu to jest dla kogoś, kogo nie stać, no nie?
Ale ja, ja byłem, ja byłem jedną z tych osób, mimo tego, że mnie nie stać nawet na Caymana, ani nie było mnie stać wtedy, ale tak jakby zmieniłem w pewnym momencie zdanie przez to, co Porsche zrobiło z tym autem.
Mhm.
Natomiast G T trzy R S jest autem, które jak już rozpatrujemy dwa, dwie zabawki na tor, G T trzy R S jednak daje dużo więcej możliwości. Po pierwsze, przy takiej mocy i możliwościach aero, większy rozstaw osi jest dla niego plusem w tym momencie. Do tego ma niesamowicie wielką ilość możliwości konfiguracji zza kierownicy w trakcie w ogóle jazdy. Jak oczywiście wiesz, co robisz, nie? I to wydaje mi się, że to jest ten trochę krok, krok wyżej przed Caymana. Mimo tego, że jakbym mógł mieć oba, to chciałbym mieć Caymana. Serio? To uważam, że tak obiektywnie rzecz biorąc, dziewięćset jedenaście G T trzy R S jest lepszym Porsche niż Cayman G T cztery R S.
Ja w opozycji pójdę tak w Caymana.
Powiem tak. Spodziewałem się, że tu będzie bitwa tak blisko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie, nie ma szans. Tu G T trzy R S podejrzewam, że zamiotło.
Niestety.
Mocno?
siedemdziesiąt cztery do dwudziestu sześciu.
Półfinały?
No półfinały.
Lecimy.
Pierwszy półfinał. Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder oraz Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S.
Wiemy, że G T dwa R S jest szybsze i to sporo yy, na Nordschleife. Yy, pytanie, czy to coś zmienia w ogóle. W...
Nie wiem, w sensie no inżynieryjnie, technologicznie dziewięćset osiemnaście na pewno jest wyżej.
Na pewno bardziej innowacyjne. No jakby więcej innowacji wprowadziło.
No,
dziewięćset osiemnaście Spider. No jest, tak bym ma trochę właśnie tą taką otoczkę takiego, takiego klejnotu w tej, w tej gamie Porsche, a dziewięćset jedenaście G T dwa R S no jest po prostu wymaksowaną wersją dziewięćset jedenaście, po prostu, no, tak by w tym porównaniu.
No, no i w sensie... No.
Na co głosujemy, Szymon? Chyba zgodnie na dziewięćset osiemnaście Spider, co?
No.
No tak jakby nie może być inaczej, Mateusz.
pięćdziesiąt trzy do czterdziestu siedmiu.
O.
No.
Ha!
Teraz mi się trochę ciepło zrobiło.
No dziewięćset osiemnaście.
Półfinał numer dwa to Porsche dziewięćset pięćdziesiąt sześć naprzeciwko dziewięćset jedenaście G T trzy R S. No i co, Szymoneczku?
No dziwne. No dziw, dziw, dziwnie się tak spo, spotkały.
Dziwne znowu porównanie, nie? Tamte było fajniejsze, tamte było łatwiejsze.
Mm.
Bo tu jest takie dwa światy, kurde, no.
No cóż, jak, jakby to można było rozpatrywać? Porsche, które w pierwszym roku, jak zaczęło startować w Le Mans, to zaliczyło trzy pierwsze miejsca na podium. Później jeszcze wygrało sobie dwa razy z rzędu. I w ogóle zrobiło ten rekord na Nordschleifie. I nikt go nie pobił przez trzydzieści pięć lat. No i Porsche dziewięćset jedenaście bardzo dokokszone, z bardzo zaawansowanym aero. W ogóle wiedziałeś, że to Porsche ma D R S-a?
Tak.
To jest pojebane.
Tak.
Nie no, ja idę w dziewięć pięć sześć.
Właśnie ja chciałem powiedzieć, że przed chwilą jakby powiedzieliśmy, że to mimo wszystko jest po prostu dokokszone dziewięćset jedenaście, to G T dwa R S i ono jest nawet szybsze od tej G T trójki. I żeby tu być też trochę konsekwentnym, to A, a B, żeby wpuścić do finału znów jakiegoś klasyka. No, znaczy może nie jest to klasyk motoryzacji, ale klasyczne y, Porsche wygrywające, znaczy no wygrywające w swoich czasach wyścig y, Le Mans i dla mnie też powinno to być dziewięć pięć sześć.
siedemdziesiąt sześć do dwudziestu czterech.
Tak jakby, czy wy wszyscy, co głosowaliście w tych ćwierćfinałach, przestaliście głosować w tym półfinale? Czy o chuj tutaj chodzi?
Ale kto wygrał?
G T trzy R S.
No przecież, no. Ja już zobaczyłem jego minę, stary, w połowie mojej wypowiedzi już mi witki opadły, nie?
<laughs> No więc w finale spotyka się dziewięćset osiemnaście Spider i dziewięćset jedenaście G T trzy R S. Już wszystko chyba, co mogliśmy o tych samochodach powiedzieć, to powiedzieliśmy.
Powiedzieliśmy, tak?
I chyba zdania nie zmieniamy.
Nie.
Robimy najszybszy finał w historii.
No, jakby ja znowu chciałem powiedzieć, że będzie mi przykro, jak będę musiał robić przebiteczki z G T trzy R S.
Kurwa, jak to się stanie, to ja wychodzę i kończymy nie tylko już niedługo y, odgadywanie cen samochodów, ale i wybieranie najlepszego.
Wychodzisz? Dobra, no dziewięćset osiemnaście Spider według mnie, według Szymona, a jak według was? Mateuszek?
Do zobaczenia. Może kiedyś seria wróci.
No co ty pierdolisz?
Mam nadzieję, że to jest troll, nie?
Nie, to nie jest troll. Możecie się pożegnać już. czterdzieści sześć do pięćdziesięciu czterech. dziewięćset osiemnaście przegrywa.
Będziemy za wami tęsknić. czterdzieści sześć procent naszej widowni. Nara.
Sralnia, kurwa. Nara, nie?
A ty byś se, jakie inne kombi byś wybrał zamiast Panamerki? Powiedzmy, że masz...
M trzy Touring.
Wolałbyś M trzy Touring od Panamerki?
No.
Takiej kurwa Hybrid Evo sześćset osiemdziesiąt kunia?
No.
Kurwa z wnętrzem od Porsche?
No.
Kurwa, jesteś jebnięty.
<laughs>
Było G T trzy R S. Albo G T trzy.
Nie, to było G T dwa R S, na pewno.
Na pewno skonfrontujmy to.
Na pewno! Bo G T trójka nie miała, G T trójka nie miała tych mm, wy, wentów, wylotów nad kołem tamtej generacji. Sprawdza, Mateusz sprawdza teraz.
To było G T trzy.
No kurwa.
<laughs> Więc ani to, ani to.
Dobra, Adrian to montuje, więc tego nie będzie w filmie.
<laughs>